Panie Grzegorzu, jak pańskim zdaniem przedsiębiorstwa wodociągowo-kanalizacyjne powinny, szykując wnioski taryfowe, podchodzić do zagadnienia marży zysku?
Kolejny przykład wymogów RZGW, które służą tylko i wyłącznie obniżaniu cen. To znaczy, z jednej strony mamy do czynienia z zagadnieniem, na co ta marża zysku jest przeznaczana, czy w ogóle jest ustalona i jakie jest uzasadnienie dla tej marży zysku. Natomiast ja niestety spotykam się z takim podejściem RZGW, w którym każda marża zysku, niezależnie od sposobu jej uzasadnienia, jest podważana. Dość powiedzieć, że najczęściej jest tak, iż niezależnie od tego, jak ta marża zysku jest opisana we wniosku taryfowym, RZGW stara się obniżyć tą marżę zysku do, nazwijmy takiego uśrednionego dla całego obszaru kraju poziomu, tak? Czy pojawia się 1% marża zysku? Najczęściej pojawia się wskaźnik oparty na wskaźnikach Komisji Europejskiej. Kompletnie, przepraszam, tak powiem, z czapy wyjęty ten wskaźnik, ponieważ on w ogóle nie dotyczy branży wodociągowo-kanalizacyjnej, to zresztą za chwilkę jeszcze o tym powiem. Natomiast to jest wyłącznie, odczytuję to wyłącznie jako próbę obniżenia cen, po prostu, tylko i wyłącznie. I tutaj odnosząc się już bardzo konkretnie, pamiętajmy o tym, że zgodnie z przepisami mamy prawo zaliczać marżę zysku do naszej kalkulacji, ale zgodnie z rozporządzeniem taryfowym marża zysku powinna być uzasadniona, czyli zaliczamy marżę zysku na poziomie uzasadnionym. Co to oznacza? To oznacza, że po pierwsze rozporządzenie taryfowe nie wyznacza poziomu tej marży zysku, to może być 0%, to może być 1%, a to może być 20%, tak? Ważne jest natomiast to, żeby rzeczywiście przedstawić uzasadnienie dla tej marży zysku. Uzasadnienia zdarzają się różne, to Państwo pewnie najlepiej znacie ze swojej praktyki. Czasami przedsiębiorstwa, jeżeli nie mają jakichś specjalnych potrzeb inwestycyjnych, czy kredytowych, czy innych, po prostu uzasadniają marżę zysku tym, że są na przykład spółką prawa handlowego, a spółki prawa handlowego zgodnie z kodeksem tworzone są w celu osiągania zysków. Najczęściej wtedy ta marża zysku kształtuje się na poziomie od 1 do 3% i to jest taki poziom przyjmowany dotychczas przynajmniej jako minimalny w spółkach.
Natomiast oczywiście nierzadko zdarza się marża zysku w znacznie wyższej wysokości, kiedy znajduje się dla niej właściwe uzasadnienie. To uzasadnienie może być najróżniejsze, ponieważ to mogą być zarówno potrzeby czysto operacyjne, na przykład fundusz jakichś nagród dla pracowników, czasami zgromadzenie wspólników spółki wyznacza czy narzuca pewne cele, jeśli chodzi o wynik finansowy przedsiębiorstwa. Czasami są to różnego rodzaju potrzeby finansowe związane z kredytowaniem, tak? Bo przecież nie tylko raty kapitałowe, nie tylko odsetki mogą nam tutaj posłużyć do spłaty tego zobowiązania, ale również właśnie między innymi marża zysku. Bardzo podstawowym uzasadnieniem dla marży zysku są po prostu potrzeby inwestycyjne. To będzie chyba najczęściej występujący element, a mianowicie w sytuacji, kiedy mamy duży, ambitny plan inwestycyjny i zapewnienie środków z zewnątrz w postaci dotacji czy pożyczek nie jest wystarczające do realizacji tego planu, wtedy pojawia się marża zysku związana z zapewnieniem środków własnych. Pamiętajmy oczywiście o pewnym rachunku przepływu w naszym przedsiębiorstwie, jeżeli mamy amortyzację, jeżeli mamy wpływy z kredytów i pożyczek, to oczywiście to zapotrzebowanie na gotówkę w postaci marży zysku będzie mniejsze. Natomiast, tak jak wspomniałem, inwestycje i ogólnie rozumiane potrzeby finansowe z tym związane są najczęstszym uzasadnieniem dla marży zysku. Cały czas używam słowa marża zysku uzasadniona. To, co martwi mnie w postępowaniach RZGW, to to, że niezależnie od potrzeb finansowych, niezależnie od uzasadnienia tej marży zysku, RZGW mówi: dobrze, zapoznaliśmy się z waszym uzasadnieniem, uważamy, że marża zysku powinna wynosić 1%. Dlaczego? Nie wiadomo. RZGW absolutnie tego nie uzasadnia, nie kusi się nawet na to, o to, żeby tą wyznaczoną stawkę marży zysku uzasadnić. Jakie najczęściej się poziomy pojawiają? Wspomniałem o tym, że RZGW gdzieś tam zaczyna stosować wskaźniki stosowane przez, czy publikowane przez Komisję Europejską. Problem polega tylko na tym, że po bliższej analizie okazało się, że owszem, Komisja Europejska publikuje dopuszczalne marże zysku, ale dla branży transportowej, ponieważ wskaźniki te wynikają z rozporządzenia Komisji Europejskiej, które związane są z branżą transportową, transportu publicznego, a więc to już jest pierwszy zarzut, że nie są to wskaźniki, które związane są z naszą branżą. Na dodatek jeszcze marża zysku wyznaczana przez Komisję Europejską oparta jest na stopach swap związanych ze zwrotem nakładów na majątek. Co oznacza, że gdybyśmy my przywiązali tą stawkę do wartości majątku, to nawet gdybyśmy wykorzystali 1 czy 2% marżę zysku, to byłyby to zupełnie inne wartości niż 1 czy 2% liczony od wartości kosztów czy przychodów. Więc to nawet gdyby przyjąć tą metodologię, to tutaj RZGW absolutnie miesza w tej swojej korespondencji kilka różnych ciekawych zagadnień, które absolutnie nie mają nic wspólnego z branżą wodociągowo-kanalizacyjną. Więc podkreślam jeszcze raz, nie ma podstaw do kwestionowania marży zysku pod warunkiem, że jest uzasadniona. Postulaty RZGW obniżające na siłę marży zysku, po pierwsze, podobnie jak w przypadku wspomnianej amortyzacji chociażby, stwarzają poważne zagrożenie finansowe dla przedsiębiorstw, ponieważ może się okazać, że narzucona odgórnie marża zysku nie gwarantuje odpowiedniego przepływu środków finansowych w przedsiębiorstwie, nie gwarantuje środków na inwestycje, a to z kolei może bezpośrednio zagrażać realizacji planów inwestycyjnych. I tu jest w ogóle ciekawa rzecz. Ona się odnosi zarówno do kwestii amortyzacji, które już poruszaliśmy, jak i do marży zysku. A mianowicie obniżanie amortyzacji oraz obniżanie marży zysku tak czy inaczej wpływa na obniżenie przepływów finansowych w przedsiębiorstwie. Co to oznacza? To oznacza, że my nie gwarantujemy pełnego zwrotu środków związanego z inwestycjami. To z kolei oznacza bezpośrednio, że ponieważ większość naszych przedsiębiorstw jest zaangażowana w realizację Krajowego Programu Oczyszczania Ścieków Komunalnych, to swoim działaniem, moim zdaniem, Wody Polskie wpływają bezpośrednio na możliwość realizacji kapośki w tym kraju. Co to oznacza? To oznacza, że uwaga, instytucja, która jest odpowiedzialna za rozliczanie kapośki, jednocześnie prowadzi działania w kierunku ograniczenia środków na jej realizację. Tego już kompletnie nie rozumiem. Myślę, że samo RZGW, same Wody Polskie się tutaj zapętliły i zagoniły w tym swoim dążeniu do obniżania cen, bo moim zdaniem obniżanie amortyzacji i marży zysku bezpośrednio spowoduje niezrealizowanie Krajowego Programu Oczyszczania Ścieków Komunalnych, który prezes podpisze umowę inwestycyjną, umowę pożyczkową bez gwarancji finansowania tych wydatków. Moim zdaniem to bezpośrednio zagraża programowi inwestycyjnemu w Polsce. Dziękuję.